Cześć, witajcie moi kochani, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym materiale na moim kanale. Dzień dobry, dzisiaj seria z Monster Hunter Rise. Monster Hunter to jest gierka, która, znaczy to jest seria w ogóle, której nie znam. Wiele godzin spędziłem w tą gierką. Powiem szczerze, że ostatnio grałem na 3DS-ie przez chwilę. Niestety udało mi się kupić na 3DS-ie wersję holenderską. Czy ja dostałem tą wersję holenderską od Łukasza? Nie pamiętam do końca, ale w każdym razie nie była ona dla mnie w języku zrozumiałym, a pamiętam, że ta wersja chyba nie mogła za bardzo zmienić języka na angielski, albo ja przynajmniej nie jakiegoś powodu nie za bardzo językowo rozumiałem, o co tam chodzi, więc odpuściłem. W Monster Hunter World też nie grałem. Teraz okazało się, że Rise na Nintendo Switch jest w języku polskim, bo tak, na Nintendo Switch gramy. Więc pomyślałem, jeżeli nie teraz, to ja kiedy ja wsiądę do tego pociągu zwanego Monster Hunterem? Chyba nigdy, więc wskakuję teraz i zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli ktoś jest zainteresowany wiedzą specjalistyczną o tej marce, o tej grze, o tym, jak w to się gra, to ja nie wiem. Ale jeżeli ktoś jest zainteresowany podejściem nowicjusza i może wy też nie graliście, albo lubicie się śmiać z kogoś, kto nie grał, no to jakby jesteście w odpowiednim miejscu, ponieważ będziemy się tutaj uczyć, jak w tą gierkę się grywa. Zacząłem od tworzenia postaci. Doceniam to, że postacie nie nazywają się jako mężczyzna, kobieta, a jako typ urody. To jest bardzo fajne. Nie, ja bym chciał stworzyć postać, natomiast tak, typ pierwszy. Nie wiem, na ile ja to postać będę widywał, więc jakby też nie chciałbym za bardzo tego ominąć, ale z drugiej strony nie mam jakichś wielkich oczekiwań co do stroju. Wydaje mi się, że tak jest ok. Głos.
Yo, yo, yo! Hey.
Okej, może być. Miny nie, zarzucaj szablonami. Jest okej, jakby... O, czekaj, ja bym zmienił... Nie chcę cofać się. Myli mi się A i B, ponieważ ostatnio dużo grałem na Xboxie i tam przyciski A i B są zamienione, więc trochę muszę się przyzwyczaić z powrotem do tej konsoli. Wiem, że mógłbym to zmienić w ustawieniach, ale nie, zazwyczaj nie mam tego w zwyczaju. Jakąś taką fryzurę byśmy wybrali.
Może coś tego typu? Jak najbardziej. Ustawianie kolorów, no jest ok. Myślę, że kupuję to. Oczy ok. Zarost. W życiu realnym nie mam zarostu, więc może tutaj bym sobie wziął zarost taki delikatny, ale kolor bym dopasował bardziej w stronę tego koloru włosów, bym powiedział, bo dziwnie będzie wyglądał czarny zarost. Czy może nie aż tak dziwnie, ale w tą stronę tak średnio. I make-up trochę jest i wydaje mi się, że taki tutaj by się przydało coś mieć dodatkowo. Takie. Okej. Ale kolor bym zmienił na bardziej... Nasycenie bym na pewno zmniejszył. Był podobniejszy do tamtego. Okej. Dobra, czy coś jeszcze bym chciał tu zmienić? Chyba nie, niech będzie. Tak. Twoje imię może mieć około 15 znaków. Więc to będzie widoczne dla wielu osób. Jak będzie widoczne dla wielu osób, to nie wymyślę jakiegoś dziwnego nickname'u. Okej. O kurczę. Nie. Tak? Nie, jeszcze raz muszę. Ojej, już źle kliknąłem. Oj, gro, mogłaś... Ojej. Ej, nie podoba mi się to. Okej. Okay. Ten przycisk. Tak jest. Czy to imię ci odpowiada? Tak, odpowiada mi. <gasps> Kumpsa. <laughs> Kumpsa wybieram. Jakiego kumpsa mogę wybrać? Kumpsa wybieram, no kurde.
Ten kumps jest moim idealnym kumpsem. Ale co to jest? To jest zwierzol. Nie, ale ten mi się naprawdę podoba. Kurde, ale trochę przypał, że biorę z szablonu, ale naprawdę ten mi się podoba. <laughs> Okej, czy coś tu mogę pozmieniać? Ogon bym zmienił może? Nie, ogon jest najładniejszy jednak. <laughs> To jest... Ja takiego chcę właśnie. To jest ten kumps, którego bym chciał. Naprawdę. Ubranie mogę zmienić. Weźmy ubranie może takie bardziej w tą stronę, ale no... To jest mój kumps. Tak, chcę kumpsa. Ej, kumps, ojeju. <laughs> Jak nazwać kumpsa? <laughs> Jak ten kumps się może nazywać? Nie wiem, jak go nazwać. Nie wiem, jak go nazwać. <laughs> Nie mam pojęcia, jak nazwać kumpsa. Czekaj, dobra, weźmy ten. Niech będzie precel. Będziesz precelem. Koleż kota jeszcze mam wybrać. Kota, kota to się nie znam za bardzo. <gasps> O nie. O nie. O no. Dlaczego ja muszę wybrać takie słodkie zwierzaki? <laughs> Nie wiem, jak go nazwać. Czekaj. To będzie Jamajka. Uwielbiam te słodycze z Wobro Jamajka. Czy ja muszę tak nazwać dużo zwierząt? Jeszcze jakieś? Okej. Dwa zwierzaki musiałem stworzyć. Dwa zwierzaki. Co autor tu miał na myśli? To ja nie wiem. Lo. Jest i filmik fabularny.
Dear, looks like we've been caught in the act, Minoto.
Quite disappointing, Hinoa.
I really don't see how anyone could have noticed us.
It was a perfect display of stealth.
That's why we expect great things of you. You're always razor sharp.
Well then, I guess we still have a lot of training left to do.
What? You don't want us sneaking in? Oh, come on! This is Kamura! We're all practically family here.
O, tego nie chciałem od bohaterów usłyszeć, na pewno nie.
Elder Fugen is looking for you.
So go get ready. Can't keep him waiting. Shall we go?
Wstępnie chciałem powiedzieć, że nie spodziewałem się, że ta gra będzie taka ładna, naprawdę.
Thank you, come again.
Elder Fugen, we did like you asked.
Oh, Hinoa, Minoto, thank you. I just got an important letter. It looks like we've got a rampage on our hands.
So it's finally beginning.
It's been 50 years since the last calamity. But I remember like it was yesterday.
A huge pack of monsters in a giant stampede. They attack the village in a frenzied rage. Nobody knows why this happens, but it came close to wiping out our village last time.
I think it's time we paid a visit to the stronghold. We have to protect the village.
There's nothing to worry about, Elder Fugen. All of us, everyone in Kamura, we've all been training for this moment for our entire lives.
Hinoa, we should start preparations right away.
<laughs> Now that's what I like to hear. <laughs>
No i koniec gadania. <laughs> Teraz. Wow, już myślałem, że tak będzie z całym dubbingiem, ale nie.
Great job.
Zostaliśmy dyplomowanym łowcą.
Elder. Uh-huh.
No ja pierdzielę, po prostu. Już miałem nadzieję, że będzie więcej filmików, ale tutaj... <laughs>
Ah.
Okej. <clears throat> To będziemy teraz słuchać, czytać wiadomości, okej. Ale po polsku, więc to jest na pewno wygodne. To jest fajne.
But first.
To wszystko na Switchu, który dalej nie wspiera polskiej wersji konsoli. Znaczy polskiej, nie ma polskiego menu.
Let's start there.
Czy chcę opuścić samouczek? Nie, nie, nie. Raczej będę wszystko robił. Opuścić nie. Co mam zrobić, żeby pójść? Opuścić samouczek? Nie. Nie chcę opuszczać. To co mam kliknąć, żeby móc iść? Czekaj. B to jest zamknij. Nie chcę opuścić. A to jest dalej. Nie, nie chcę opuścić. Dobra. Okej, już chcę. Jesus. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Jamajka, precel. Dobra. Dzień dobry, ziomeczki.
Yeah.
Welcome to my shop. Oh.
Hmm. Sure.
<laughs> Zawsze poluję na promocję, jak tylko jest wietrze, buszuję po sklepie jak mysz po spichlerzu. Panie tłumaczu! Ta robota jest wykonana niesamowicie dobrze. <laughs> Buszuje po sklepie jak mysz po spichlerzu. <laughs> Zawsze czułem na karku ostre spojrzenie pani Hino i teraz już wiem dlaczego. <laughs> Japoński gier nie da się inaczej tłumaczyć jak w taki sposób. Nie da się inaczej po prostu.
Yep.
Okej. Już teraz wiem, że muszę tak właśnie klikać.
What?
Ah. Yep.
Yeah.
Hmm.
Hey.
Last but not least. Hmm.
O, jeszcze herbaciarka.
Uh-huh.
Dobra.
What's up? Congrats! Uh-huh. Yep. Sure. Thank you. Yeah. Uh-huh. What do you think?
So cool!
O pierdziele, jaki wielki ten miecz jest. To jest typowe, nie?
Hmm.
Go visit the hub. Come on.
Okej, czyli mogę w końcu polować. Dobra, zarejestrujmy się w takim razie.
Oh.
O!
Pardon me. This is Master Hojo.
Tłoczenie jest super.
Indeed. Ah.
Siemanko! <laughs> Okej, czyli tam muszę iść, tu muszę iść, dobra. Pogadajmy.
Welcome to the hub. Uh-huh. Hmm? See you later then.
Hinoę muszę poprosić. Gdzie ona jest teraz, nie? Gdzie jest Hinoa i co ona ma na myśli? A co tu mamy wyżej? Tam nie mogę przejść. Czy będę walczył z moimi zwierzaczkami? Noise. Skrzynka na przedmioty. Tak, co puścić? Samouczek, zarządzaj przedmiotami, zarządzaj sprzętem. Przenieść przedmioty, zarządzaj sprzętem. Zmień wyposażenie. To jest moje wyposażenie, tak? W tym momencie. Teraz tak. Da się jakoś porównać ze sobą? Porównaj. Aha, ja to mam teraz... Aha, wyposażone to jest, dobra. Czy ja mogę dużo broni wybrać, żeby się dopiero nauczyć nimi walczyć? <gasps> Super. Czyli początkowo mogę wybrać, czym chcę walczyć. O, noise.
Ale ja lubię walczyć takimi dużym mieczem. Więc to może być dla mnie tak czy siak. Zresztą tasak jeszcze jest, ja pierdzielę. Dobra. Okay, czyli skrzynkę mamy z głowy. A co on nam chciał powiedzieć?
I've been waiting for you. Uh-huh.
Mogę robić zdjęcie kamerą.
If it isn't Kamura's brightest flame, stay out of trouble. Hey, hero. <laughs> Hmm. Right.
Hinoa na mnie czeka, dobra. Łowczyni. Minoto. A gdzie jest Hinoa?
Hey, listen!
Hey, listen! <gasps> Mogę na nim jeździć. Holy shit.
Oh, hello.
Jakiego hukacza? Aha, mam hukacza, no dobra.
Mm.
Kurwa, jeszcze jedno imię mam wymyśleć. Kurde. Hukacz. To, tak, to będzie hukacz. O ja pierdzielę. <laughs> Ile tych zwierząt mam nazywać? Ja w życiu tak dużo zwierząt nie nazwałem.
Mm? Mm. Sure.
Okej. Czym ty się w ogóle zajmujesz?
Jeszcze raz z nią mogę porozmawiać?
How are you today? Yep. Ah. I have a special quest for you.
Okej, mam pilne zadanie. To jest tylko jedno pilne zadanie. Tak, trening. Oczywiście akceptuję, no jak mogę bez treningu pójść to robić, nie? To jest bez sensu. Ale cóż, trening już zrobimy w następnym odcinku. Serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego epizodu z gry Monster Hunter Rise. Trzymajcie się i zostawcie kciuka w górę i napiszcie, jak wam się podoba. No i fajnie, że gra jest po polsku.